W Warszawie mamy kolejny przykład inwestycji w stylu na zapałkę, czyli nowy apartamentowiec wyrasta tuż obok okien starszego bloku. O kontrowersyjnej inwestycji już w marcu zrobiło się głośno w sieci. W komentarzach pod fotografią z warszawskiej Woli ludzie zastanawiali się nawet, czy to zdjęcie nie jest fotomontażem, ale potwierdzamy, nie jest. Specjalnie pojechaliśmy zobaczyć blok przy ulicy Księcia Janusza, no i porozmawiać z mieszkańcami, żeby pokazać, jak to wygląda naprawdę. Kto na to wszystko pozwolił? Pytają mieszkańcy bloku, który widzicie za moimi plecami. Jesteśmy w Warszawie, na rogu ulic Księcia Janusza i Newelskiej. No i obok tego bloku buduje się kolejny nowy blok, tyle że odległość między tymi budynkami jest absurdalnie mała. W czym jest problem, o co tu dokładnie chodzi? Zobaczcie sami. Idąc chodnikiem, nie da się nie zauważyć ogrodzonej działki. Kiedy pojawiliśmy się tam około godziny dziewiątej rano, ekipa budowlańców już działała. Z daleka widać też dźwig, którego ramię co chwilę przemieszczało się nad sąsiadującym blokiem. Odległość między starym i tym powstającym budynkiem z góry wydawała się absurdalnie mała. Stojąc z boku widać, że wszystko musiało być planowane co do centymetra. Od ściany starego bloku do płotu odgradzającego plac budowy naliczyliśmy dokładnie trzy i pół kroku. I kiedy wyrośnie nowy apartamentowiec, będzie trochę więcej, ale i tak można się tam poczuć jak w tunelu. A jak to jest formalnie z odległością między budynkami? Nowelizacja z przepisów z dwa tysiące dwudziestego czwartego roku zwiększyła dystans z czterech do pięciu metrów, ale dotyczy to tylko budynków wyższych niż cztery kondygnacje. Blok w ramach projektu Wola Księcia Janusza ma cztery, więc w teorii wszystko powinno się zgadzać. W rzeczywistości wygląda to tak, jakby ktoś dokleił to wszystko na siłę. Wyjaśnijmy, o co w ogóle chodzi z nową inwestycją. Banery z informacją dewelopera i hasłem nowy styl miejskiego życia widzi chyba każdy, kto przechodzi obok. Odpowiada za to kompania domowa, która projekt nazywa kameralną inwestycją. I od razu wyjaśnijmy, nie chodzi tu o żadne mikroskopijne mieszkania, które stały się plagą w wielu miejscach w Polsce, ale mieszkańcy starego bloku mają dość tego placu budowy i w sumie trudno im się dziwić. Usłyszeliśmy, że nikt tego z nimi nie konsultował, że za chwilę nowy apartamentowiec zasłoni widok do czwartego piętra, że nie da się teraz nawet wystawić prania na balkon, no bo za chwilę wszystko jest brudne. A kiedy zajrzeliśmy za ogrodzenie, robotnicy uwijali się przy pracy. Tak podobno jest od poniedziałku do soboty, czyli praktycznie dzień w dzień. Dajcie znać, co myślicie o tego typu projektach. Czy ta ciasna zabudowa to jest zamach na naszą prywatność, czy może właśnie wykorzystujemy każdy kawałek wolnej przestrzeni, żeby budować nowe bloki? A może macie podobne przykłady w swojej okolicy? Napiszcie w komentarzu i zajrzyjcie na natemat kropka p l, gdzie dokładniej opisaliśmy inwestycje na warszawskiej Woli.